Dzień dobry, chciałem troszeczkę powiedzieć o drukarce 3D, z czym i mniej więcej na czym polega drukowanie obiektów 3D. Jak wygląda taka drukarka? My będziemy korzystać z drukarki polskiej marki Zortex M200. Zanim wiadomo, wydrukuje się daną rzecz, to trzeba zaprojektować. Będziemy pracować w programie TrueSpace, darmowy program, który możemy ściągnąć z internetu. Dosyć łatwy w obsłudze, z tym, że trzeba parę elementów poznać, zanim coś zaprojektujemy. Mniej więcej na czym polega drukowanie w 3D? Mianowicie drukujemy tworzywami sztucznymi w temperaturze około 220 stopni. Płyta, która utrzymuje dany materiał do drukowania, także jest podgrzewana, jeżeli chodzi o tą drukarkę. Wyróżnia się drukarka, z którą będziemy korzystać, wyróżnia się dosyć dużą dokładnością. Zainstaluję program do projektowania. To może być jakikolwiek program, to nie musi być TrueSpace, to może być AutoCAD, 3D Max, Blender, Maya. Dowolny program. Najważniejsze jest to, żeby dany obiekt był wykonany w pliku STL. To zależy, z jaki program korzystamy, do czego będziemy wykorzystywać drukarkę. Jeżeli tylko do zabawy, to wystarczy darmowy program. Jeżeli będziemy potrzebowali, tak, dokładnych wydruków, to AutoCAD, tego typu programy bardziej precyzyjne inżynieryjne. Każdy producent do swojego urządzenia dołącza także program, który generuje pliki STL, format do druku, gotowy druku 3D. Czyli oprócz programu do grafiki 3D musimy także poznać obsługę programu do drukowania. I teraz tak. Jeżeli już zainstalowaliśmy nasz program do modelowania, to jest akurat TrueSpace, musimy kliknąć, co najważniejsze, w model.
Następnie, żeby okno modelowania było większe, wszystkie paski, które są niepotrzebne gotowych kształtów, możemy po prostu schować z boku. Tak samo tyczy się to pasku znajdującego się niżej. O czym powinniśmy pamiętać? No, pierwsze, w jaki sposób poruszamy się w programie. Mianowicie w programie mamy specjalny joystick, w którym możemy się poruszać w górę, przytrzymując lewy klawisz myszy możemy się w górę, jak i w dół, przeciągając, kierować. Następnie niżej mamy, nie wiem jakby to nazwać, no, joystick, tak? Jak przytrzymamy ten joystick, to możemy się dowolnie przemieszczać wokół płaszczyzny, tak? Możemy obracać się wokół danej bryły. Następnie możemy się poruszać w lewo, jak i w prawo, do przodu, do tyłu. To jest tyle, jeżeli chodzi o poruszanie się w programie. Oprócz tego, że mamy możliwość poruszania się w 3D, mamy możliwość spojrzenia na daną bryłę w poszczególnych rzutach. Ale zanim dojdziemy do poszczególnych rzutów, chciałbym ustawić chociaż pierwszy element, a mianowicie sześcian. W tym miejscu po przyciśnięciu prawego przyciska myszy pojawiają nam się przyborniki. Przyborniki z gotowymi elementami. Gdy kliknę raz w tym miejscu, to pojawią nam się wszystkie przyborniki, które najczęściej używamy w tym programie. Możemy u góry także kliknąć, żebyśmy skorzystali z dodatkowych przyborników. I teraz tak, tak jak wcześniej opowiadałem, ustawię sześcian. Na podstawie tego sześcianu pokażę poszczególne rzuty w naszym programie. I teraz tak, rzut główny, z którego korzystamy, to jest rzut, tak jak sama ikonka nam wskazuje, taki trójwymiarowy, taki z boku. A możemy po przytrzymaniu lewego przycisku myszy możemy spojrzeć na inny rzut. Rzut z dołu, z boku, od frontowego jakby wejścia, z innego boku, z góry i tak dalej. Mamy te wszystkie rzuty, które możemy sobie dowolnie ustawić. Ja akurat będę korzystał z głównego rzutu z góry. I teraz tak, mamy daną bryłę. No a chcielibyśmy zwiększyć jej parametry, wysokość, szerokość, długość. W jaki sposób możemy to zrobić? Klikając tym razem lewym przyciskiem myszy na strzałeczkę, pojawiają nam się koordynaty. W pierwszym miejscu mamy lokalizację naszej bryły, czyli położenie X, czyli jej X, Y, Z. Czyli zobaczmy, co się stanie, jeżeli ustawię X na przykład na 4. Jej lokalizacja, czyli oś X pójdzie jakby do tyłu. Tak? Jeżeli Y, to ona automatycznie na przykład ustawię na 4, to ona pójdzie bardziej do nas. I oś Z odpowiada za wysokość. Możemy tutaj sobie dowolnie ustawić, na przykład 3, bryła nam się umieści wyżej. Następnie mamy rotację naszej bryły, czyli w jaki sposób ma być obrócona. Na przykład w osi X mogę przemieścić o 90 90 to i tak nic nie da. Powiedzmy 30 stopni. Tak? To lekko się uchyli. Ctrl Z, cofamy zmiany w naszym programie. Tak samo mogę w poszczególnych osiach przestawić naszą bryłę, ale w tym momencie nas to nie będzie interesować, dlatego nie używam póki co tej opcji. Następnie mamy wielkość. Mogę naszą bryłę powiększyć w X na przykład do 3, tak? W Y mogę wysmuklić tą bryłę do 1. I oczywiście mogę ją powiększyć lub zmniejszyć. Ja wstawię do 3, żeby można było zobaczyć, że coś z tą bryłą zrobiliśmy. Dobrze. Oprócz sześcianu mamy inne bryły, na przykład zwykłą podłogę. Każdą bryłę, co jest bardzo fajnie, możemy zmienić jej wartości. Co jest fajne w programie, może przedstawię wszystkie bryły. Sześcian, tak, cylinder, tutaj mam elementy zupełnie inne, koła. Co jest jeszcze bardzo fajne, mogę wybrać sobie rozmaity cylinder. Mogę z rozmaitych kół skorzystać, tak? Mniej kwadratowych, bardziej kwadratowych, z nietypowych jakichś brył, tak? Co jest jeszcze fajne, mogę stworzyć swój jakiś nietypowy kształt za pomocą linii, po prostu rysując w programie. I teraz tak, wracając do wymiarowania. W jaki sposób w ogóle ustawiam nowy obraz? To jest bardzo ważne w naszym programie. Klikam na File, na Scene, klikam na Nowy. No i tyle. Nie chciałem po prostu zapisać, dlatego kliknąłem, że nie chcę zapisać do naszego pliku dokumentu. Dobrze, przechodzę do tworzenia, tak, naszych elementów. Troszeczkę jeszcze chciałbym parę elementów w naszym programie wytłumaczyć, gdzie się za co odpowiadam. Te elementy w tym miejscu tworzymy wszystkie bryły, tak? Te wszystkie elementy odpowiadają za ustawienie świateł wokół naszych brył. Za kamerę możemy nagrać film, za geometrię. Te elementy odpowiadają, za chwilkę tutaj pokażę, za wyciąganie brył, za edytowanie tej bryły. Za poszczególne ikonki odpowiadają za wygładzanie całej bryły. Tutaj mamy tak, wyciąganie środka, tak, wspólnego elementu z poszczególnych dwóch brył. Będę tłumaczył to bardziej szczegółowo. W tym miejscu, jeżeli raz kliknę, mogę wpisać tekst. Na przykład mogę wpisać swoje imię lub inne imię, lub na przykład biblioteka. Następnie, gdy chcę, żeby ten napis był już w 3D, bo póki co jest cały czas ten napis dwuwymiarowy, tak? Co bardzo łatwo można zobaczyć, jeżeli spojrzymy w innej pozycji.
Klikamy w tym miejscu na wybrzuszenie i napis automatycznie zrobił się 3D. Ale uwaga, jeżeli teraz kliknę i przeciągnę, to cały napis nam się przeciągnie jakoś nietypowo. Można to zobaczyć. Jak spojrzymy w inną kamerę, to zobaczymy, jak widzieliśmy z góry, zupełnie inny widok. Dlatego powinniśmy raz kliknąć na strzałeczkę, żeby napis nam się umieścił w idealnym miejscu, żebyśmy mogli tego już edytować. Każda zaznaczona bryła, tak, może mieć kilka elementów, kilka obiektów. Zaznaczona bryła zawsze jest w takiej otoczce. Tak? Wtedy wiemy, że mamy daną bryłę wybraną. Żeby zaznaczyć daną bryłę, po prostu klikamy na nią lewym przyciskiem myszy. Co jest bardzo fajne, nie musimy konkretnych parametrów do konkretnej bryły. Jak umieścimy się lewym przyciskiem, jeżeli umieścimy na kursor myszki na rogu danej bryły, to możemy ją zwiększyć, zmniejszyć intuicyjnie. Tak, jak będziemy coś tworzyć swojego, bez konkretnych wymiarów, tak, nie na jakieś potrzeby komercyjne, chcemy po prostu się pobawić drukarką 3D, to nie musimy przecież konkretnych liczb wpisywać, jak my to czujemy, możemy sami coś stworzyć. Dobrze, wiemy, w jaki sposób tworzymy bryły, wiemy, w jaki sposób tworzymy napisy 3D, które możemy drukować w drukarce. Często jest tak, że program chce widzieć tylko jeden obiekt, albo kilka obiektów, albo drukarka chce widzieć nie więcej jak 16 milionów poligonów w danym obiekcie. Dlatego jak tworzymy napis, przynajmniej w programie TrueSpace tworzymy napis, jak sami zauważymy, mamy jakby nawet w napisie biblioteka mamy kilka obiektów, tak? Dla bezpieczeństwa niekiedy jest lepiej stworzyć każdą literkę oddzielnie, tak? Niż jako jeden gotowy obiekt. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale jakieś to jest rozwiązanie, nie wiem, może ktoś wymyśli lepsze. Ja jeszcze mam inne, ale to może pokażę troszeczkę później. I teraz tak, o czym jeszcze nie wspomniałem, o czym chciałem wspomnieć, a mianowicie teraz tak. Możemy z obiektu 2D wykonywać obiekty 3D, na przykład z jakichś śmiesznych zdjęć, rysunków i tak dalej. Ja już sobie wcześniej przygotowałem takie śmieszne rysunki, zdjęcia, poszukałem sobie w internecie szablony na pulpicie, bodajże powinienem coś takiego posiadać. W folderze rysunki mam śmieszne rysunki, na przykład ślimaka, mrówki, i inne. W jaki sposób takie rzeczy mogę stworzyć? Pierwsze, co muszę zrobić, to muszę stworzyć nową scenę, tak żeby nam się nic tutaj nie pomieszało. Następnie na podłodze tworzę po prostu podłogę. Tak? Na tej podłodze chciałbym umieścić daną teksturkę. Żeby umieścić tą teksturkę, muszę kliknąć na paletę barw. Na tej kuli umieszczam na przykład, no stworzę, powiedzmy, to jest ważka, tak? Ważkę. Umieszczam ważkę na naszej kuli, tak? Coś mi przeskoczyło, zaraz to cofnę. Mam naszą ważkę. Gdy dwukrotnie kliknę zamiast kuli, to pojawi nam się płaski. Następnie chciałbym po prostu, żeby ta ważka znajdowała się w naszej podłodze. Więc klikam na ikonkę symbolizującą pędzelek i jeszcze klikam tym pędzelkiem na podłodze. Powstała nam ważka. Przerzucam się do kamery, najlepiej widok z góry, więc przerzucam się na kamerę z góry. Umieszczam się na naszą ważkę i teraz uwaga, będę tworzył bryłę. Będę tworzył linię. I teraz pierwsze pytanie. Chcemy proste linie tworzyć, kwadratowe linie, czy linie, które automatycznie będą się lekko zakrąglały. Ja akurat będę stworzył linie, które będą się lekko zakrąglały. Tutaj mam linię, przyciągnę lewym przyciskiem myszy, cały czas trzymając, puszczę. W tym miejscu mam możliwość stworzenia prostych linii, czyli mogę na przykład tworzyć proste linie, widać, że one są proste, tak? Lub mogę tworzyć za pomocą linii, które będą się lekko zakrąglały. Dzięki temu automatycznie komputer będzie miał linię zakrągłą. Ja wolę z tej drugiej opcji korzystać. Mamy tak naprawdę tutaj jeszcze tych opcji znacznie więcej w stworzeniu czy okrągów, łuków i innych rzeczy. Ja akurat skupię się na stworzeniu szybko jakiegoś elementu w 3D, tak? Nie będę się skupiał jakoś szczegółowo. Wszystkie ikonki mi przesłaniają widok tej ważki, w związku z czym klikam jeden raz na tej ikonce i te wszystkie ikonki nam giną. Gdy chcę powrócić, żeby pojawiły nam się te ikonki, teraz klikam i zostawiam. Jeżeli chcemy, żeby się nam odsłoniły, jeszcze raz klikam w tym miejscu i całość nam się odsłoni. Co jest fajne, mogę te ikonki przenieść w dowolnym miejscu w naszym programie. Nie muszą się znajdować w tym miejscu. Tak, jeżeli stwierdziliśmy, że są nam potrzebne w tym miejscu, możemy je spokojnie przenieść. Ja po prostu je powolno. I teraz tak, będę rysował naszą ważkę. Zacznę od jakiegoś punktu. Nie będę się skupiał na tym, żeby ją narysować jakoś idealnie, tak jak przedstawia nam rysunek. Wykonuję po prostu pracę pokazową.
Troszkę to będzie trwało, na co trzeba zwrócić uwagę przy tworzeniu takiej ważki, gdy raz klikniemy nie tym klawiszem, co powinniśmy, czyli nie lewym, a prawym, to automatycznie będziemy musieli niestety, ale pracę wykonywać od nowa, od samego początku. Z tego względu, że co jest bardzo ważne przy tworzeniu obiektów 3D, że linia początkowa z końcową musi się po prostu stykać, tak? I może być czegoś takiego, że obiekt nie będzie zamknięty do końca. Musi po prostu być zamknięty do końca, tak? Jakieś pytanie, czy coś się może pojawiły? No, troszkę to trwa. Nie będę tego aż tak szczegółowo robił. No, niech już ma tą odnóżkę i główkę. Elementy zostały połączone, czy nie? Możemy się jeszcze lekko przybliżyć. No, raczej nie. Teraz już tak. Następnie chciałbym ten element wypchnąć do góry. W związku z czym już wcześniej używałem tego elementu, to żeby mi nie przeszkadzało, zamykam te wszystkie okienka. Przemieszczam się do widoku 3D. <laughs> Otwieram wszystkie ikonki. Korzystam z ikonki, która pukli naszą bryłę. Następnie klikam na strzałeczkę. I teraz tak, resetuję nasz kolor, czyli klikam prawym przyciskiem myszy, Reset All. Następnie klikam na miejsce naszego, ikonę naszego wira, powstał nam gotowy element. Tak, widzimy, że nie jest 2D, a już jest 3D. Takie elementy możemy grupować za pomocą drukarki. Dobrze, teraz przechodzimy do innego, bardziej skomplikowanego elementu, bo pewnie Państwo będą korzystali z elementów, które po prostu w środku będą miały jakieś otwory, tak? To jest prosty element bez otworów. W związku z czym znowu przechodzę do widoku z góry, klikam na ikonkę z lupą, wybieram tym razem ślimaka. Ślimaka, klikam na element płaski, żeby się nam pokrył. Tak, i będziemy tworzyć tym razem ślimaczka. Znowu korzystam z lekko zaokrąglonego elementu. Tak, i tworzę obrys naszej figury.
I nasz element został połączony. I teraz tak, tworzę wybrzuszenie, resetuję nasz kolor, ale w środku możemy zauważyć, że powinno być wycięcie na oko w naszym obiekcie. W związku z czym tworzę kolejny element, okrągły element, tak? I po prostu co takiego zrobię. Nałożę na siebie elementy i po prostu wytnę tym elementem, tym kołem, tak? Kołem czy no, oko po prostu wytnę w tym ślimaczku. Żeby to zrobić, troszeczkę zwiększę wysokość naszego oka. Powiedzmy do 1. I troszeczkę niżej umieszczę, powiedzmy minus 0,2, żeby troszeczkę poszedł w górę i to, żeby czasem się nie okazało, że zostanie nam element płaski w jakimś miejscu. Następnie kamera z góry. Umieszczę. Postaram się umieścić idealnie w tym miejscu, żeby się element nie podał. I teraz tak, chciałem jeszcze kilka innych rzeczy ciekawych powiedzieć o programie. Teraz tak, teraz mamy już widok taki już gotowy, jak będzie wyglądał przy wydruku, ale możemy korzystać z samych siatek, tak? Że element będzie siatkowy, że będzie półprzezroczysty, że będziemy między siatkiem widzieli kolor naszej bryły, teksturę i wszystkie elementy w nim. Następnie mamy no, bez elementów prześwitujących, tak? Kolejny mamy bez siatki linii, tylko sam element prześwitujący i po prostu widok taki już gotowy. Ja najchętniej korzystam z tego widoku, gdzie widzę wszystkie linie, siatki i wszystko jest przezroczyste, dzięki temu widzę to nasze oko. Elementem naszym głównym będzie ślimak, w związku z czym klikam na ślimaczek. Następnie chciałbym w tym ślimaku wyciąć to oko, więc klikam w tym miejscu na tą ikonkę i klikam na oczko. Dzięki temu powstało oczko. Tak?
Umieszczę widok 3D. Widać, że wszystko nam wyszło. Do sprawdzenia możemy zrobić rendering. W jaki sposób w tym programie tworzymy rendering? A mianowicie klikamy na ikonkę u góry raz i powstał rendering. Jeżeli chcemy powrócić do naszego programu, ruszamy myszką, rendering po prostu się nam wyłącza.